Witold Pyrkosz odszedł blisko trzy lata temu, pozostawiając po sobie wielki smutek i żal, a także, jak się teraz okazuje, ogromny sekret. Długo nikt nie miał pojęcia o tajemnicy, jaką skrywała jego rodzina. Witold Pyrkosz do dziś uchodzi za jednego z najwybitniejszych polskich aktorów, który przez lata cieszył widzów w mniejszych i większych produkcjach telewizyjnych oraz kinowych. Gwiazdor miał na swoim koncie wiele ról filmowych, a także serialowych, choć największą sławę przyniosła mu postać doskonale znanego każdemu Lucjana Mostowiaka. Śmierć tak wielkiego aktora poruszyła polskie serca, a niektórzy do dziś nie mogą pogodzić się z jego odejściem. Tymczasem, smutek i żal przyćmiło coś zupełnie innego. Lata po śmierci na jaw wyszła prawda, którą skrywała jego rodzina. Witold Pyrkosz nigdy o tym nie mówił. Jego bliscy skrywali wielką tajemnicę. Przypominamy, że aktor znany M. Inne z kultowego M jak miłość zmarł dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, po długiej i wyczerpującej walce z problemami zdrowotnymi, zatem już niebawem wybije trzecia rocznica jego śmierci. Zupełnie niedawno media obiegły szokujące informacje na temat Pyrkosza, a dokładniej tajemnicy, jaką skrywała jego rodzina. Nikt nie miał pojęcia, że dotychczas podawana data i miejsce urodzenia gwiazdora były nieprawdziwe. Okazuje się, że jego bliscy, a dokładniej babcia, celowo zataili fakt, gdzie i kiedy tak naprawdę Pyrkosz przyszedł na świat. Oficjalnie miało to miejsce pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku we Lwowie. Działanie bliskich nie było jednak bezpodstawne, bowiem mieli ważny powód do tego, by ukryć, że gwiazdor T V P tak naprawdę urodził się dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Krasnymstawie. Dzisiaj grzeje, jeden. Ślub siedemnastolatka i pięćdziesięciojedolatki odbył się równo osiemnaście lat temu. Tak dziś wyglądają, niesłychane dwa.
Mieszkańcy są zrozpaczeni, choroby nie dało się pokonać. Właśnie podano informację o śmierci Danuty trzy. Na wakacjach schudła minus siedemnaście kilogramów. Odchudziła ją ta roślina. Sprawdź, jak donoszą media, na taką decyzję złożyło się kilka czynników. Pierwszym był fakt, że babcia Witolda nie była zadowolona, że ten urodził się w Wigilię. Ponadto, zmieniając datę na pierwszego stycznia chciała, by wnuk uniknął wojska. Tymczasem podanie innego miejsca urodzenia wiązało się już jedynie z jej upodobaniami. Zgodnie z doniesieniami, była niepocieszona z faktu, że Witold urodził się na wsi. Nawet najwięksi fani aktora i kultowej Emki przez lata nie mieli pojęcia, że jego rodzina zataiła coś takiego. Najlepsze newsy dnia, źródło, lelum. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.